Cześć Wam, z tej strony Cerber, witam Was. Chcę Wam zaprezentować bitwę czołgiem lekkim piątego tieru, Chaffee. I jest ja jedna z dwóch bitew wykonanych parę minut wcześniej, gdyż przymierzam się do zrobienia Chaffee'ego pod rentgenem. No i w ramach przypomnienia chciałem po prostu zagrać sobie po tych zmianach, zobaczyć, jak nim się teraz gra, czy coś się zmieniło. Jak się okazuje, pojazd jak był świetny, tak nadal jest świetny i do nauki gry dla graczy początkujących na pewno jest to bardzo dobry pojazd, a gro dobrych graczy trzyma go w garażu ze względu na to, że jest świetną zabawką jak na swój tier. Bo w pierwszej bitwie akurat poszło mi tak średnio, za bardzo beztrosko sobie pojechałem, zlekceważyłem przeciwników i no nie zrobiłem za dużo, a dostałem, że tak powiem, obrażenia zaraz na początku właśnie przez to, że tak potraktowałem sobie to wszystko bardzo, bardzo frywolnie. No tutaj stwierdziłem, że zagram troszeczkę spokojniej, ale jak zwykle oczywiście łapki świerzbią i tak stanie w jednym miejscu, że tak powiem, no swędzi. O właśnie, już tu stwierdziłem, że coś trzeba zrobić. Zresztą w sumie cała drużyna stoi w jednym miejscu i ani w prawo, ani w lewo. Tak naprawdę dwie flanki zupełnie odkryte, gdzie mogą nas objechać i z jednej, i z drugiej strony. Więc stwierdziłem, że jednak bardziej korzystnie chyba będzie, jak zajrzę tutaj na lewą stronę. Tu z reguły jeżdżą pojazdy te bardziej opancerzone, aczkolwiek tutaj nie ma. Tu jest jedna fałka, która tak opancerzona jest raczej średnio. I Matylda tu jeszcze posiada trochę pancerza, zresztą to jest pojazd, który zostanie na sam koniec i przysporzył mi trochę kłopotu. No i co, przyjechałem sobie tutaj, fajna miejscóweczka. Co do Chaffee'ego, to no przy takim losowaniu jak tutaj, to zdecydowanie jego największym atutem w tej konfiguracji, w jakiej ja go mam, jest zasięg widzenia, więc zwiększanie tego dystansu pomiędzy mną a przeciwnikiem jest jak najbardziej wskazane, czy tam jeśli ktoś z Was zrobi sobie ten pojazd, to tak jak mówię, no przy dobrej konfiguracji jednak staramy się trzymać w bezpiecznej odległości od przeciwnika. Bardziej skuteczna jest taka gra. Można oczywiście grać bardzo ofensywnie, objeżdżać, ale z mojego doświadczenia wynika, że jednak gra na dłuższy dystans jest o wiele skuteczniejsza. Tutaj przeniosłem się na drugą flankę.
Widzę, że tam M5A1 się zadomowił za tym kamyczkiem. Zresztą tam naprawdę fajna miejscówka. Ten chiński Stuart właśnie, który tam teraz stoi, jest zdecydowanie lepszy niż amerykański. I tutaj mamy taką sytuację, której bardzo nie lubię, czyli gdy ktoś stoi blisko mnie. Często się zdarza, że po prostu dostaję za kogoś. Byłem lekko podirytowany, no ale trudno, no trzeba się wysunąć. Jak na razie widzicie, przegrywamy dość, dość mocno, czyli 3 do 7. 500 HP straty ponad. Robi się średnio wesoło. No tu akurat wszedł taki szczęśliwy strzał i co zdjąłem? Chichę. Tutaj mamy Covenantera. Pewnie ma magazynek na 4 pociski, więc trzeba się odsunąć, bo ten magazynek mógłby mi mocno zaszkodzić. No i tak jak widać, no jesteśmy nadal dwa pojazdy do tyłu. Nie miałem specjalnie pomysłu, co tutaj zrobić. Z tego względu, że nie widziałem wsparcia drużyny z żadnej strony i zastanawiałem się nad tym, że po prostu jeśli pojadę i sam natknę się na kilku przeciwników, to może być bardzo różnie, to będzie bardzo szczęśliwy strzał. Bo jednak mimo, że te działo Chaffeego bardzo szybko skupia, to rozrzut ma też całkiem spory. I tam no akurat szczęśliwie weszło, ale takich strzałów, które nie wejdą, też trochę będzie. Atutem Chaffeego jest zdecydowanie zasięg widzenia. Depresja działa minus 10, czyli pozwala graczom początkującym nauczyć się grania na tak zwaną wieżę, czyli po prostu wystawiamy tylko czubek pojazdu. O, tu widać niebieskiego gracza z naszego teamu artyleria dopieściła. Są dwie i mimo że to są artylerie jakiegoś niskiego tieru, to jednak teraz te artylerie są zdecydowanie bardziej upierdliwe niż były kiedyś. Tu LC zjadł nam niszczyciela. Lówkę ma tą starą, czyli tą nieobrotową. Crusader całe szczęście też ma lekkiego zeza, tak jak i ja, więc nie jest źle, ale teraz tak zerknąłem sobie na minimapkę i okazało się, że jestem w przysłowiowej kaczej dupie, bo w którą stronę bym się nie ruszył, no to wrogów mam koło siebie. Gdzieś po prostu stwierdziłem, że muszę się wymknąć i zwiększyć dystans, bo tu zobaczcie, no my mamy 250 HP, przeciwnicy 1100, więc mają 5 razy tyle co my. Jeszcze dostałem bułę od artylerii. No i teraz zaczyna się robić całkiem ciekawie. Zostałem sam na 5.
Crusader ucieka, też jest na ogryzku, artyleria jednak sobie o mnie przypomina i no tak jak mówię, no tu stwierdziłem, że jedynym szansą na wygraną jest zwiększenie dystansu pomiędzy mną a przeciwnikami, tym bardziej, że mam tutaj optykę, mam wentylację i zasięg widzenia całkiem spory. O, tu już się robi za gęsto, trzech na mnie jednego, no to nawet nie muszą za specjalnie trafić, wystarczy, że artyleria mnie zgąskuje i po prostu ze spokojem sobie będą w stanie mogli wyjechać. No jednak mają 6 razy tyle HP co ja. Tutaj Crusader mnie zlekceważył i to są konsekwencje lekceważenia przeciwników. No ja też ginę czasami w taki sposób właśnie, że pojadę sobie bardzo beztrosko na przeciwnika i się okazuje, że mimo iż gracza nie doceniłem, to dostałem bułę i kończę w garażu. Jednak w tej grze no nie można sobie pozwolić na to, żeby kogokolwiek lekceważyć i jak to ktoś kiedyś fajnie powiedział, nigdy nie jest się tak dobrym, żeby nie móc tego spieprzyć. Tu akurat artyleria wiedziałem, że jest mało wprawny gracz, a gdy ja byłem niżej, no nie miał szans mnie trafić, więc sprowokowałem go do strzału i na spokojnie sobie go tutaj pyknąłem. Druga artyleria przed chwilą strzeliła i tego IKV-a się obawiałem w sumie najbardziej. Teraz wydawało mi się, że to już będzie tylko formalność. Tu markuję wyjazd na drugą stronę. Często tak robię, z tego względu, że przeciwnik będzie się mnie spodziewał z tej strony, gdzie widział mnie ostatni raz na mapie. A tak jak powiedziałem, no tutaj moim atutem zdecydowanie jest zasięg widzenia. Zresztą jak widać tutaj z boku, mój aktywny zasięg widzenia jest niewiele mniejszy od 445 metrów. Tutaj budynek troszeczkę zasłonił. Spudłowałem. Artyleria też spudłowała, no gracz był słaby. I tu wydawało mi się, że już wszystko jest prościutkie. No w sumie popatrzałem sobie, czwarty tier, gracz pomarańczowy, WN8 490, czyli powinna to być formalność. Jak się okaże, no nie do końca tak jest, ale już tutaj chciałem być pewien, więc przełączyłem sobie na pociski premium, bo jednak ta Matylda no jest twardym pojazdem, trzeba przyznać.
No i jak zaraz zobaczymy, okaże się, że chyba jest twardszym niż myślałem. Tu on mnie jeszcze nie widzi, ja go już tak. I rozrzut Chaffeego spory. O właśnie, ja nie trafiłem, a liczyłem na wymianę 1 za 1, czyli od niego dostałbym za 55, a ja zadałbym za chyba 100 ponad tutaj jest. Ile tutaj jest? 110, czyli no wymiana 1 za 1 byłaby jak najbardziej dla mnie korzystna, tym bardziej, że przewidywałem, że tych pocisków powiedzmy 3 mogę przyjąć, a na 3 powinienem tą Matyldę zrobić. No oddałem 1, ja nie przebiłem, Matylda przebiła, odchudził mnie tu już kolega o 58 HP, a zrobił 4 fragi, czyli no coś grać potrafi i takie lekceważenie może się różnie skończyć. Tutaj stwierdziłem, że no poczekam, aż on sobie wyjedzie bardziej dokładnie. Drugi raz i to właśnie to był błąd, te wyczekanie tego, że a może jednak jeszcze jedną, może lepiej skupię. No i Matylda skupia akurat niezwykle szybko. To naprawdę także jest świetny pojazd, z tym, że bardzo, bardzo powolny. Jest, świetnie się nim gra przy losowaniu, powiedzmy, gdy ta Matylda jest na topie lub nawet na piąteczkach. No szóstki już spokojnie są ją w stanie wyeliminować, ale mimo wszystko jako czołg jest świetna, ma świetne działo, tam penetracji jest bodajże chyba 112, jak się nie mylę. W tej Matyldzie małe obrażenia, ale szybkostrzelne działko z dużą penetracją. Zresztą tu Chaffeego to nie problem przebić, tu przebija mnie praktycznie wszystko. Jak będę robił tego Chaffeego pod rentgenem, to tam pokażę. Tu pancerza jest 35 bodajże na kadłubie i chyba odrobinkę więcej na wieży, ale to jest naprawdę odrobinkę. Stwierdziłem, że to jest dość bezpieczna odległość, by sobie poczekać na tą Matyldę. Zaraz włączy się lornetka i mamy Matyldę. No teraz już nie powinien mnie widzieć, tym bardziej, że jestem jeszcze za krzaczkiem, złapał gąskę i widać, no patrzy sobie w drugą stronę, tam gdzie widział mnie ostatnio. Już teraz, że tak powiem, byłem dużo spokojniejszy. I właśnie, i koniec bitwy. I tak naprawdę dopiero wtedy zerknąłem na <clears throat> wyniki po lewej stronie. Patrzę, że jest 9 fragów w garażu, jak się właśnie okaże, Okazało się, że jeszcze jest Kołobanow do kompletu, czyli Kołobanow, Ridley Walters, Pasucci za dwie arty, którego także się nie spodziewałem, High Caliber i Top Gun. Co my tutaj zrobiliśmy? No, po spocie może nie za dużo, 1900 obrażeń, gdzie Chaffee ma chyba 350 czy 360 punktów HP, no czyli całkiem, całkiem sporo tu na tle drużyny. No byłem mocno powyżej przeciętnej, ale tutaj miałem dobre losowanie, bo byłem na topie. Przejechane 5 km. Zarobek, mimo że używałem pocisków premium, jeszcze 12 tysięcy. I tak jak mówię, no pojazd jest naprawdę fajny. Zaraz przypuszczalnie zrobię go pod rentgenem, naprawdę polecam. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do komentarzy, ewentualnej oceny. Cześć Wam.